A zatem Enduro Rally 24 za nami. Jak widzicie, motocykl w całości, już umyty po rajdzie, czas na podsumowania. Sam rajd bardzo fajny, naprawdę, kupa jazdy, ponad 1000 km przejechanych. Fajnie podzielone, troszeczkę za mało odcinków specjalnych w pierwsze dwa dni, do bólu w trzeci dzień, tak żeby nikt nie narzekał, że było za mało jazdy. Organizacja naprawdę świetna, wszystko się spinało, gdzieś tam z małymi obsówkami, wiadomo, ale powodowanymi przez jakieś nieprzewidywalne rzeczy. Gdzieś tam zawodnicy czasami trochę narozrabiali, gdzieś tam coś się stało na trasie. No jakby nie było to nigdy przewidywalne tak w 100%, natomiast wszystko się udało spiąć, ani raz nie jechaliśmy po ciemku, więc to jest też bardzo ważne, że udało się wszystko ogarnąć za dnia. Zawodnik zadowolony. Jeżeli chodzi o miejsce, tak jak mówiłem od samego początku, nie jechaliśmy tutaj dla wygranej, zresztą wiedzieliśmy, że jesteśmy troszeczkę z góry na pozycji skazanej na porażkę, z bardzo prostego powodu. Klasa Dakar Legend zbiera w sobie wszystkie motocykle, a jak dobrze wiemy, koniec lat 90. to jest dominacja KTM-a i tak samo było to widać tutaj na tym rajdzie. Praktycznie cały czub zajęty przez KTM-y. Co ciekawe, pojawiły się również w czubie na drugim miejscu Yamaha TT, a na miejscu bodajże czwartym Derbik, także bardzo ładnie, też duży motocykl. No nie tak duży jak wiadomo wszystkie motocykle w fałkach, natomiast też duży, ciężki motocykl, bardzo ładny, bardzo klasyczny. Natomiast nam udało się zająć, głupio to zabrzmi, bo nie zajęliśmy pierwszego miejsca, ale byliśmy najszybszym twinem na tej imprezie, jeżeli chodzi oczywiście o klasyki, więc plan został stuprocentowo osiągnięty, praktycznie po drodze zero awarii. Wszystkie rzeczy, które gdzieś tam się nam przytrafiły, brały się z tego, że po prostu gleba, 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 jednak ciężki motocykl, takim gruzawikiem jazda, no jest trudna. Często te odcinki były zrobione bardziej pod lekkie motocykle, było dość dużo błota, było kupę piachu, więc gdzieś tam te cięższe motocykle trochę się męczyły. Natomiast mimo tych wszystkich gleb, które gdzieś tam ten motocykl zaliczył, zawodnik cały, nic sobie nie zrobił. Motocykl tak naprawdę odniósł małe tam szkody pod tytułem, nie wiem, urwany kierunkowskaz, złamane lusterko, jakieś tam pierdoły. Natomiast wszystko to nie spowodowało tego, że musieliśmy gdzieś stanąć czy usuwać jakąś awarię. Co więcej, jeżeli chodzi o samego zawodnika, tym motocyklem jechał Paweł, zwany bardziej jako Materka, chłopak totalnie nie z bajki rajdów enduro, chłopak, który obecnie ściga się z nami w klasykach, w wyścigach motocyklowych, w wyścigach płaskich oczywiście, więc była to dla niego troszkę taka odskocznia od wyścigów. Dobrze się bawił, zwłaszcza że kiedyś jeździł supermoto, miał kupę fanu i to było tak naprawdę najważniejsze.
W przyszłym roku trzeba będzie pomyśleć troszeczkę, bo nie ukrywam, że my też trochę się przyczyniliśmy do powstania tej klasy. Trzeba będzie troszeczkę pomyśleć o tym, że może oddzielić jednak twiny od singli. Jeśli będzie odpowiednia liczba zgłoszeń, wtedy te twiny też będą miały osobną swoją jakby rywalizację. Natomiast nie chcemy tutaj robić rzeczy pod tytułem puchar za obecność, czyli przyjeżdża 6 motocykli, mamy 6 klas, każdy wyjeżdża ze swoim pucharem, bo to nie tędy droga. Tutaj najważniejsza jest zabawa. Ale chciałbym jeszcze wrócić w kilku słowach do samego w sobie motocykla. O dziwo, przód zawieszenie sprawdził się znacznie lepiej niż tył. Ten tył nam troszeczkę dostał w tyłek. Będziemy tutaj musieli sprawdzić, co się stało. Obawiam się, że niestety amortyzator będzie musiał wylądować na reklamacji, bo prawdopodobnie stracił gaz. Zobaczymy. Hamulce sprawdziły się bardzo dobrze, w terenie nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o asfalt, no faktycznie ta jedna tarcza z przodu nieco za mało, ale wystarczająco, tak? Nie było problemu jakiegoś tutaj odnotowanego, że o, nie mamy hamulców. Opony, słuchajcie, tutaj ciekawostka. Jeżeli chodzi o opony, na początku nie mogliśmy dojść z ciśnieniem, trochę kombinowaliśmy, byliśmy zbyt wysoko, nie chcieliśmy powyginać felg. Finalnie zeszliśmy bodajże na 1.3, 1.3.5 i okazało się, że bardzo fajnie te opony pracują. Na piasku, na szutrach rewelacja. Na błocie trzeba było jechać nieco wolniej, tak? Nie można sobie było pozwolić na tempo lekkich motocykli, ale po pierwsze i motocykl nie jest lekki, no i opony nie są to opony stricte enduro, są to opony adventure'owe. Natomiast tutaj AX41 zaskoczył nas bardzo pozytywnie, zrobił kawał dobrej roboty. Co ciekawe, świetnie na asfalcie, naprawdę. Ja wiem, że gro ludzi powie, że tutaj najważniejszy jest teren. Nie, niekoniecznie. Jednak większość motocykli ADV jeździ głównie po asfaltach. Tutaj też było sporo dojazdówek i faktycznie ten motocykl na asfaltach, oczywiście tutaj opieramy się na opinii naszego kierowcy. Materka naprawdę dobrze jeździ po asfalcie i tutaj naprawdę powiedział, że spoko, można ten motocykl składać w zakręty, nie ma żadnych kłopotów, nic nie hałasuje, nic nie szumi, nie ma żadnych dziwnych zachowań, bardzo ładnie ten motocykl się prowadzi. Więc jesteśmy jak najbardziej bardzo zadowoleni. Motocykl się spisał. Teraz będziemy kombinować, co dalej z nim zrobić. Pewnie go zostawimy jako taką rajdówkę turystyczną, czasem się nim przejedziemy, czasem pojedziemy na jakiś rajd. Będzie stał sobie u nas w biurze jako dekoracja. Natomiast czy pojedziemy za rok? Tak, na pewno pojedziemy za rok. Rajd był tak fajnie zrobiony, że myślę, że każdy tam wróci, każdy będzie jechał. Zwłaszcza że tutaj organizator obiecał, że będzie więcej jazdy na odcinkach specjalnych, mniej jazdy dojazdowej, bo tych dojazdówek było no sporo, bardzo dużo, tak? Przejechaliśmy 1000 km, więc nie da się w Polsce zrobić rajdu 1000 km, który będzie tylko jednym wielkim odcinkiem specjalnym. Trzeba to było podzielić na dojazdówki, ale tereny przepiękne, naprawdę, fajnie dobrane. No tutaj trzeba wspomnieć na pewno Enduro Kosiankę. Właśnie się zastanawialiśmy, jak to puszczą przez okolice granicy wschodniej, gdzieś tam Podlasie. Była i Romanówka z Mistrzostw Polski, wszystkim znana, Mistrzostw Polski oczywiście Enduro. No i było Enduro Kosianka, które jakby samo się reklamuje, nie trzeba tutaj nic dodać, nic ująć. Zenek jak zwykle przygotował bardzo fajny tor. Choć dla gruzawików było ciężko, ale wszyscy przejechali, tak? To jest najistotniejsze. Wszyscy przejechali, trochę się męczyli, ale dojechali. Z ciekawszych motocykli była Cagiva Elefant, czy Cagiva Elefant.
Były trzy Afryki, w tym jedna przepiękna trójka, wszystkim znanego Tesli. Był jeden Transalp na telewizorze, także bardzo fajnie. No i oczywiście masa KTM-ów, był jakiś X-Tec, była jakaś XRK 650, ale naprawdę fajne, ładne motocykle. Nie było widać wraków. To też jest bardzo istotne, bo nie chcieliśmy nigdy, by ta klasa Dakar Legend stała się po prostu metodą na tanie ściganie, żeby ludzie przyjeżdżali gruzami. To nie ma być wrak racing, to ma być naprawdę fajna zabawa dla ludzi, którzy czują klimat dawnego Dakaru, chcą się tym pobawić, chcą budować te motocykle, więc naprawdę super. Bardzo też się cieszymy z tego, że przede wszystkim nasz zawodnik bardzo zadowolony, bo to było gdzieś tam takie pytanie główne nasze, nie chcieliśmy chłopakowi zepsuć weekendu, zwłaszcza że zrezygnował dla tej imprezy z innego ciekawego wyjazdu do Brannej. Ale wszystko się poukładało, wszystko jest super, także kombinujemy dalej, zaraz będziemy kombinować jakieś kolejne projekty. To musimy przejrzeć, więc na pewno też zrelacjonujemy, może przy okazji zrobimy dla posiadaczy Transalpów i Afryk jakiś fajny materiał serwisowy, żeby mogli sobie pogrzebać w swoich motocyklach, robić to przede wszystkim dobrze, a nie psuć. Więc no cóż, my jesteśmy w pełni zadowoleni, mam nadzieję, że trzymaliście za nas kciuki. Na koniec ogromne podziękowania dla wszystkich zaangażowanych w ten projekt. Ogromne podziękowania przede wszystkim dla kierowcy, który dowiózł ten motocykl do mety, bo to było najważniejsze. Bez niego nawet najlepiej zbudowany motocykl nie dałby rady. Oczywiście nasz kierowca nie miałby co robić, gdyby nie cała ekipa Enduro Rally. Tutaj nie chciałbym dziękować jednej osobie, a całej ekipie, bo wszyscy zrobili kawał dobrej roboty. Oczywiście wiadomo, kto jest pomysłodawcą, nie trzeba go tutaj reklamować, ale naprawdę to nie jest tak, że ktoś wymyśla coś i to się dzieje samo. Do tego potrzeba sztabu zaangażowanych ludzi i tutaj było widać świetną pracę, naprawdę. Więc podziękowania dla wszystkich, którzy włożyli wkład w tą imprezę. Tak samo podziękowania dla wszystkich członków ekipy stajni motocyklowej. Nie zrobilibyśmy tego w jedną osobę. Tu był potrzebny zespół, zespół, który był zgrany, działał, budował ten motocykl, potem obsługiwał go na rajdzie, wszystko szło idealnie, więc naprawdę świetnie. Ogromne podziękowania raz jeszcze. No i ogromne podziękowania dla firm, które nas wsparły. Tutaj oczywiście nieoceniona pomoc firmy Bridgestone, która wspiera nas nie tylko w przypadku tego rajdu, to nie jest wsparcie jednorazowe. Z firmą Bridgestone bardzo mocno współpracujemy, jeżeli chodzi o wyścigi motocyklowe, bardzo mocno współpracujemy, jeżeli chodzi o szkolenia motocyklowe. Również podziękowania tutaj dla SBV czy SBV Tools, kto jak woli po polsku czy po angielsku. Wyposażyli nas w naprawdę bardzo fajny, bardzo kozacki zestaw narzędzi. Na szczęście odpukać nie przydał się, ale to może dlatego, że mając tak dobre narzędzia, motocykl bał się zepsuć. Czasami przy takich starszych motocyklach warto pogłaskać po baczku, postukać, one naprawdę gdzieś tam się odwdzięczają takim rzeczom. Narzędzia przejechały z nami, nie przydały się, ale to bardzo dobrze. To jest akurat jeden z tych prezentów, który warto mieć najlepszy, kupić zawsze najlepsze, ale bardzo też warto, żeby się na wyjazdach one nie przydawały. Jednak kiedy cokolwiek się stanie, wtedy na pewno docenimy to. Podziękowania tak naprawdę dla wszystkich ludzi, którzy gdzieś tam nas wspierali, którzy nam kibicowali. I chyba tyle. Liczymy na to, że będziecie również nas wspierać w kolejnych projektach. Mamy już pełną głowę pomysłów, także niebawem na pewno się podzielimy, co chcemy robić dalej z jakimiś dziwnymi, ciekawymi projektami.